Siemanko, witam Was na kolejnym filmie. Jestem dzisiaj na nowym wodzie. Podobno są tu szczupaki, sandacze, sumy. Co będzie, to się okaże. Czekam jeszcze na Pawła. No i co? Ruszamy. Zostawcie suba, łapkę w górę i zapraszam na film.
Ty tak lubisz na moje przynęty łapać, co? Masz takiego.
Pikszada takiego?
No myślę, że jest kolorek.
Zaraz go będziemy zbroić.
Silnik jest 12, nie?
No. Muszę live pozamontować.
A masz to lify po 4?
No.
Wygląda jak karp.
Wygląda jak sum.
Albo sum, no. Duże.
No duże jest.
Duże i grube.
Albo będą dwie ryby.
No zobaczy, jak będzie musiał.
Sum nie.
Ty, idzie.
Dwa szczupaki.
Ty no? Dobrze.
Ja pierdzielę, ale widziałeś to dwa szczupaki.
Ty, to jest nie mała ryba. To jest fajny szczupak. Naprawdę fajny szczupak. 9,5 plus.
Dobra, daj na burtę go. Piąteczka.
A, mówiłem, że sprzęcik odda. Ty, ale tamten był większy w ogóle od niego, co jest najśmieszniejsze.
No ten był większy. Ale zobacz, dwie ryby, ty dosłownie...
No. I tamten był większy, a ten jest kurwa duży.
Ja pierdzielę. Ty, ciekawe, czy to się nagrywało. Słuchajcie, przełamałem w końcu złą passę.
Ale ciepła woda.
Nic nie brało. Dostałem nową przynętę.
O kurde, ale. Masz dłuższe?
Nie mam, mam tylko takie. Nową przynętę dostałem od Pawła.
Przynętę, wędkę, multik.
I jest rybka.
Wszystko.
Zaraz ją zmierzymy i zobaczymy.
O. Nie no, 9 dych on musi mieć. Jak nie będzie miał, to jest hit jakiś po prostu.
No nie ma.
Nie ma?
86.
Co ty gadasz?
No, ale patrz, jaki strzelony tu.
Ale jest spasiony, chłopie, no on waży 6.
Pokaż go do kamery ładnie.
Masz, to twój.
Przytrzymaj, no a jak mój?
No twój. Trzymasz?
No trzymam, trzymam. Zobaczcie, widzowie. Jest w końcu zła passa przełamana.
Takiej grubej 85 jeszcze nie widziałem.
2 tygodnie bez rybki. Dobra, niech odpocznie i zaraz go wypuszczamy.
Ale jest strasznie ciepła woda w ogóle.
I wypuszczamy szczupaczka.
Poszedł. Dobra, tutaj na wprost.
Na plecach?
Ta, lekko tak pod kątem. No myślę, że będzie
Jest.
idealnie.
Ty, to jest dobra ryba.
Dobra, dawaj, dawaj, zwijaj. Startuję. Zwijaj.
No dawaj. Ty kur... To jest 110.
No ale źle kręciłem.
Jak źle?
<laughs> Nie no, śmieję.
Nie, no nie mów mi nawet tak. Jeszcze raz mu rzucam pod japę. Dawaj mi go. Ona chłopie. To źle coś zrobiłem, serio czy nie?
Nie, no po prostu takie są szczupaki.
Czemu się tak śmiejesz?
Ja już się przyzwyczaiłem do tego, bo czasami gdzieś...
No tak, to jest już... Znaczy nie, powiem ci, że jak przyspieszył, myślałem... Weź zobacz, czy jest przynęty gdzieś widać.
A więc słuchajcie widzowie, dzisiejszy wypad dobiega końca. Jedna ryba na pokładzie.
Coś tam siadło, się działo, kilka odprowadzeń było.
Dokładnie tak, a więc dzień na plus. No szkoda, bo było blisko.
Warto było wstać.
Mieliśmy fajną rybę, myślę, że gruby met. Paweł dwa razy mu wychodziła, jedna ryba nie trafiła, a więc no cóż, zostawcie suba, łapkę w górę i do następnego. Trzymajcie się.
Cześć, cześć.
Cześć.